Ale kto się znowu wita, bo za dużo tu ludzi.
Bladii niech dzisiaj.
Elo, elo! Dzisiaj sobie gramy w Garry's Moda! O, jest z nami całkowicie inna nowa ekipa. Z tej strony Kapitan Bladii, jest ze mną po kolei Purpose, Dzingis,
Hello!
Jo, siemanko wszystkim.
Lajter i już wszystkim dobrze znany
Cześć!
Halo, dzień dobry.
Hadesiak!
A
No, a dzisiaj sobie gramy w Prop Hunta.
ja tylko chciałbym wspomnieć, że miał być dzisiaj u mnie Ark, ale ja stwierdziłem, że po prostu
Ej.
Nie będzie.
nie będzie przez jakiś czas, bo jestem zmęczony tą grą.
Ark męczy. Cześć, Dzingis.
Cześć. Ty wiesz, gdzie oni
Szukamy ich.
No właśnie,
mogą być?
Nie mam pojęcia.
teraz czas najwyższy trochę Garry's Moda ponagrywać.
Znaczy, Garry's Mod to powiedzmy, że to jest też taki
Pamiętaj, żeby szybko obracać.
Jak obracać?
E klikasz.
przejściowe, bo mam pomysł na serię.
E i podnosisz.
<laughs> Na tym.
Jak możesz podnieść, to znaczy, że to nie jest prop.
O.
A, to
Podniosłem.
O, witam pana.
ty.
A, Jezu, ale się przestraszyłem, Lajter, ty gnoju! Jak podskoczyłem!
Gdzie ty jest?
<laughs> Dobra, teraz musicie jeszcze mnie znaleźć.
Gdzie on był? Gdzie on był?
Tak.
A, bo ty też się chowasz.
A ty podpowiedzi jakieś byś może Bladii rzucał, co?
No. Jestem...
Można nalać do niego wodę.
O.
Hehe.
Tak, można.
A nie, tego nie mogłem podnieść.
Teraz już nie. Teraz można coś innego nalać do mnie.
<laughs>
Znaczy, ale dalej jest płynne.
Mhm.
Mogę do ciebie nalać.
Naprawdę?
No to ja to zrobię. No cześć!
Czemu się...
<laughs>
No ty...
Gdzie wy jesteście?
Cześć!
<laughs> No nie.
Chodź tu!
<laughs>
Okej.
O, tu pogonili kogoś.
O nie, o nie.
Ja się...
Bladii jest mistrzem.
Ja to...
Nic mi nie jest!
Bierz go!
Uciekam!
Bierz go! Strzelaj, Dzingis!
Wow! Strzelałem!
Zniknął.
<laughs>
<laughs>
Gdzie on jest?
Ja nie mogę podnieść tu pod E nic.
Tu jest Dzingis, tu jest, tu jest. O jest!
No nie, wyczaili mnie.
Mam go, dobra!
Udało wam się mnie wyczaić. E?
Nie, Lajter jest tym dobry.
Nie byłeś otwarty, nie mogę do ciebie wlać wody.
No ale wcześniej był.
Dobra, teraz lepiej się dobrze ukryjcie.
O, dobra.
No.
No więc tak, ja tu zawsze chciałem być roślinką.
O kurde, mój głupi pies oszalał.
Czemu oszalał?
A nie mogę być
Może też chcę w
Czemu
roślinką.
Garry's Moda pograć.
głupi?
<laughs> Może też chcesz Garry's Moda pograć.
Właśnie.
No fakt.
No, przemyśl to. Pewnie chcę właśnie sobie.
Bo na przykład bardzo często chcę grać.
No, na przykład...
Nie no.
Ale właśnie, bo jest tak nas mało, używamy tych całych rakietnic, tak dalej.
Można to ustawić, że takie 30... Ja zawsze gramy tak, że jak jest ostatnie 30 sekund, to można.
To weźmy ostatnie 30 sekund, bo naprawdę, bo teraz bo nie będzie funu.
No. No dobra, to tak możemy zrobić.
Okej, ja jestem schowany, dzięki.
Okej.
Ojej!
Dobra, szukamy, szukamy.
Was jest trzech!
No nas jest trzech.
No, ich jest trzech.
A dlaczego wy we trzech będziecie biegać za nami jednymi biednymi?
No bo wiecie, wy jesteście po prostu dobrze jesteście doświadczeni gracze.
Jesteście najlepszymi graczami po prostu, nie?
No właśnie, doświadczeni gracze jesteście, więc stwierdziliśmy, że potrzebujemy po prostu więcej osób, żeby was znaleźć.
Tak. Mhm.
Ładnie.
Inaczej się nie uda.
Ja nie znam planszy i to jest problem.
Ale nikt nie zna planszy w sumie.
Aha.
No, ja nie znam.
Ja też nie znam planszy, bo ja nie gram, raczej nie powtarzam map.
Wcale.
Zawsze gram na nowych.
No to dobrze.
No.
Mhm.
Możecie na przykład dać jakieś
Mhm.
Mam puszkę.
Ale w ogóle...
Jestem słupem.
Elo, elo.
Jest słupem?
Kto jest Vaderem?
Ale żeś, to teraz już coś znajdziemy bez problemu pewnie.
Kto jest Vaderem?
Jestem słupem.
Ja jestem Vaderem.
Tych słupów to tutaj pełno się wala.
Puszka jest w domku, halo.
Jestem najbardziej rozbitym słupem.
Kto jest Vaderem?
No kurde.
Ej, Purpos, tutaj puszka była, nie?
Ej, tu się bardzo łatwo chyba tą pomarańczą ukryć, bo to jest bardzo dużo tych pomarańczków i to jest...
Ej, Purpos, no miało być ostatnie 30
O, purple.
Tak, ja
sekund.
Ale to nie była rakietnica, to było SMG.
widziałem.
SMG jest przecież w każdym...
No to właśnie o to chodzi.
A przestań!
Ja widziałem, jak Lajter właził do najniższej skrzynki tą pomarańczą.
Ja.
SMG było na każdym serwerze, na jakim graliśmy, więc...
Ale wiemy o tym, ale o to chodzi właśnie Purposie, żeby był większy fan zganiania, no, bo tak każdy potrafi takiej prawej.
Ale to jest tylko jeden strzał.
Pamiętajcie, że jak ja zacznę uciekać, to dajecie mi 10 metrów przewagi.
No właśnie, który zabija zawsze.
Ty jesteś...
10 metrów? To dużo.
Dobra, dobra,
10 metrów.
Czy ty jesteś dalej słupem?
trzeba ich...
No mówię, że jestem słupem.
Soli.
Słupem...
Słupem, ale to jest jakieś, mi się wydaje, że to jest jakieś takie...
Słupem M.
Może być słupem siana na przykład, nie?
Jakaś taka...
Nie snopem, tylko słupem.
Dzingis miał taką świetną kryjówkę.
Dobra, słup nieważne.
Słupem. Poczekaj, zastanówmy się, gdzie
Słup, chup.
Tu są słupy jakieś?
może stać słup?
Zachowaj zimną krew, Dzingis.
Ja na przykład, ja
Zachowaj zimną krew.
Ja przecież nie mogę się słupem ruszyć, bo oni mnie zaraz dogonią.
żadnego słupa, szczerze mówiąc, nie widziałem.
Tak. Tak.
Też nie kojarzę tu żadnego słupa.
Mi się wydaje, że to nie do końca jest słup, to może pewnie jest coś innego.
To jest taki...
To może... Albo to może być coś, wiesz...
O.
Hmm? Coś tu jest? Nie.
Jak ruszasz Purpos, to znaczy, że to ten.
Nie, nie ma.
Że to nie jest on. Dzingis, wiej!
Czym jest?
On jest pomarańczą,
Czym jest? Czym jest?
Gdzie jest?
pomarańczą, pomarańczą.
Bo słupem jest, słupem.
Wiej! Uciekaj!
Pomarańczą, a nie słupem.
Ale się krew leje!
Okrążyli mnie!
Szybko, brać go!
Brać go, strzelać!
Tutaj jest pomarańcza, szybko za nią!
Pomarańcza na...
Ucieka! Na podwórze!
I ja!
Szybko, brać ją, zanim zakopuje
Nie potrafią ogarniać!
Kurde!
ogródek!
Nie! To nie ja! To nie ja!
Wiej, Dzingis, no fuck!
Jest!
Dobrze.
Załatwiona pomarańcza.
Ale powiem wam coś, mignął mi przez chwilę w tamtych okolicach czerwony nick.
Tak. No, bo on był totalnie obok ciebie.
Czasami tak jest też.
Wiem i zobaczyłem, że mignął mi dosłownie nick, więc tam zacząłem się kręcić.
Więc Puposie.
Halo, halo. O nie!
Nie uciekaj we mnie.
Ja już na wdechu tam byłem.
Dobra, robimy misję dywersyjną, co o tym sądzisz?
Co Bladii robimy?
To
Dobra.
Dywersyjski.
jest doskonały pomysł. No, to teraz w życiu nas nie
Dywersja?
Nigdy nas nie znajdą, nie?
znajdziecie. Nie ma żadnych szans po prostu.
Więc Puposie,
Hiech.
Jesteśmy...
Co?
granatnik na ostatnie 30 sekund, prosimy.
No dobra, no.
<laughs> No dobra, tato. Dobra, jakaś misja, cześć.
Czekajcie.
Boże, źle podko...
Jak? Co to było w ogóle za akcja?
Co?
No niewiarygodne, jak to możliwe?
A co, ustawiłeś...
Zabiłeś już ich?
Ta, coś tam się ruszało w domku.
Tak, to chyba Purpose.
Tak.
No.
Purpose, no nie, ej, on okrada wam dom! Wynosi meble właśnie.
Którędy? Gdzie? Gdzie ten Purpos?
Szybko! Telewizor wam kradnie!
Ale Lajter to jest mistrz tego, dlatego mówiliśmy, nie?
Już tu nie ma telewizora, Dzingis!
Co?
Telewizor zabrałem.
Bo już wam ukradł telewizor!
Już nie ma.
Wszystko chyba sprzedaje, jak tak dalej pójdzie.
No jak tam ukradł telewizor?
Nie no.
Normalnie, był plazmowy jeszcze, a już nie ma.
<laughs>
Taki barter to podziękujemy, Purpos, wiesz?
Ty, no przecież ty masz telewizor w domu, Purpos, oddaj nam! No co ty robisz?
No widzisz.
Jak ja będę teraz bajki oglądał, Pszczółkę Maję, no?
Bezczelny.
O nie, wchodzi na dach, szybko za nim!
<laughs>
Okej, Lajter, ja go zaraz znajdę. Ta doniczka jest zła.
Mówisz? Myślę, że się wyróżnia na tle, na którym stoi, nie?
Powodzenia.
Na tle, tak? Na tle.
No, na tle.
Kurde.
A, no i
<laughs>
Lajter.
mówiłem, Lajter to jest ten debeściak normalnie, no.
Ja cię kręcę, Lajter tu wszystkich
Na tle
A on ma
wyczaił.
pomarańczy.
cheaty odpalone, no przecież nie widzicie tego.
Puszka na tle pomarańczy, piękne.
O, Lajter, chodź, my się schowamy teraz.
Dobra. Trzeba się skupić, panowie, no bo Lajter tutaj, no...
Dobra, daliśmy wam troszeczkę fory, teraz już nie będzie tak miło.
Dokładnie, teraz trzeba będzie się wziąć do
Koniec.
What the
roboty.
No, tylko proszę nie wynosić mebli z domu tym razem.
fuck?
<laughs> Ani na dachy nie wchodzić.
Będziemy.
No, na dach też nie wchodzimy, dobra?
Na dach tylko my możemy.
No, szanujmy się.
Ojej, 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 Bladii szaleje.
Nie, zblokowałem się, no!
O, to chyba będzie łatwy łup.
O, to chyba dobrze.
Trzeba chyba kogoś poszukać teraz. <laughs>
I czyżby był słupem?
Cholera!
Kto się mógł gdzie zblokować? Zaraz chyba znajdziemy tą osobę.
<laughs>
XD. <laughs> Ale zrobiłem rozpierdziel w domku, ja!
Zrobiłeś burdel w domku? To nie wiem, czy to dobry pomysł.
No, chciałem być telewizorem, ale nie wyszło.
Dobra, idę
A, takie...
No jest letko.
Ej, znalazłem
zbadać domek.
Wow!
beczkę. Znalazłem chodzącą beczkę.
Wow! No mówię, że się buguje tutaj, no!
<laughs>
Poczekaj, gdzie jest Purpose? Gdzie jest Purpose?
Przy samochodzie. Przy
Nie, ale ja jestem w
Poczekaj.
samochodzie tutaj.
domku.
A gdzie jest Purpose? A tam jest ten.
Okrążają mnie! To jest nie fair!
Okrążmy go.
Zostaw! Wszyscy na mnie, kurde, co to jest jadłodajnia ze mnie, czy co?
Jesteś otoczony, nie ruszaj się!
Ej, tutaj chyba pomarańcza mi
<laughs>
Na pierogi do baru mlecznego idźcie sobie, no!
latało. No.
Dobra, dobra, poczekaj, bo ktoś mówił, bo ten Lajter mówił, że zrobił burdel w domku.
No.
Szybko do budynku!
No, zrób.
Burdello bum bum.
Kurde, zblokowałem się tą beczką.
Dobra, Lajter, wychodź, jesteś otoczony!
Tak,
Już i tak nic nie
Ręce do góry.
you're surrounded.
zrobisz.
Lajter robi za wodę w kranie, wiesz, Marcin, tutaj.
No domyślam się.
Odkręć wodę i strzelaj.
Pamiętajcie, że może być telewizorem, więc strzelajcie bez ostrzeżenia.
Dobra, jak zobaczycie telewizor, strzelać bez ostrzeżenia, dokładnie.
Okej.
A tam jest leży jeden telewizor, czemu do niego nie strzelacie?
Bo ten jest normalny.
Nie, wcale.
Strzeliłem!
Strzał ostrzegawczy.
Dobra, dom wygląda bardzo, ale to bardzo
Jakbym chciał wam
Uuu.
zwyczajnie.
powiedzieć, czym jest Lajter, to bym zaśpiewał taką jedną piosenkę.
Nie, i nie chcesz <laughs> powiedzieć, czym jest Lajter.
Ja myślę, że chcesz zaśpiewać.
Ja wam zaśpiewam o minutę 30.
Nie!
Czym może być Lajter, co nie? Nie wiadomo.
Może zapalniczką?
Pamiętajcie, że to jest piosenka, jest na to, taka stara piosenka.
Nie, nie ma żadnej piosenki.
Jaka stara piosenka?
Jest, bardzo stara piosenka.
Ja bym się chętnie dowiedział.
O Boże, Dzingis, ty mnie zabijesz.
Zaraz po wojnie ją śpiewali, wiecie? Po wojnie.
Zaraz po wojnie?
No.
Ty mnie zabijesz, wiesz?
Nie, nie zabijecie. Po wojnie, słuchajcie, po wojnie śpiewali
Zabijesz mnie. <laughs>
tą <laughs> piosenkę.
E?
Widziałeś to?
No, widziałem. Ostro.
Ale ze mnie ninja po prostu, ty.
Teraz już wam mogę zaśpiewać, kiedy śpiewali tak. Zbudujemy nowy dom, jeszcze jeden nowy dom.
Co?
On jest cegłami.
Warszawo.
Ciekawe.
Czyli że on jest albo pustakiem, albo betonem.
Pustakami.
Albo jest pusty.
Jesteś pusty w środku.
Ale to było już, wiecie, 2 minuty temu, także to.
Prawda, jestem pusty w środku. Wydaje mi się, że...
Poczekaj, ale jesteś w domku czy na zewnątrz? Może tak.
A nie wiem, zależy.
I zrobił ninja, więc musi być gdzieś właśnie...
Nie. <laughs> Byłem na zewnątrz, przychodził obok mnie ten Purpos i ktoś jeszcze.
Czyli przechodziliście obok niego i go nie zauważyliście.
E? Czy tędy jakoś przechodziliśmy?
Podejrzane.
Byłem pustakiem.
Nie?
To znaczy się, że tą latarą jak świecisz, na niego to rzuca cień, tak? Tylko to on.
Nie, rzuca cień tylko jak jest, ma ten, skina ma.
Powinno być jak ma się skina.
A jak nie ma skina, to nie rzuca cienia.
Aha.
Bo
Bardzo ciekawe.
Kim on może być?
ja się nie chcę chować, ale ja chciałbym zmienić pozycję.
Chyba go znalazłem.
Na kiedy...
Nie, nie znalazłeś nikogo!
Mam go! Brać go! Jest kartonem mleka, biega po ulicy!
Gdzie?
Stać, policja, jesteś otoczony!
<laughs> Lajter, uciekaj! No! Teraz telewizor, telewizor, Lajter!
Co on tam krzyczy? Bierz telewizor.
Wodnik telewizoru! Ale się krew leje, kurde!
Zmień się w ciężarówkę i uciekaj!
Bierz go szybciej!
Jedziemy!
Nie oszczędzaj amunicji!
Jedziemy!
No co jest? No przecież
Jedziemy!
E?
nawet krew się polała!
Ładna krew to tylko halucynacje!
To jest bardzo silna puszka! Ona po prostu krwawi!
Chodź tu!
Bo to jest ruska puszka, ona była z grubej blachy.
<laughs> Hello!
Na pewno w niej jedzenia nie było.
Boże, zgubiłem tą puszkę, była pod moimi
Ojej, jaka...
Fuck!
A, <laughs> zabiła cię zachłanność!
Uuu.
I
Już zostałeś przygnieciony sianem.
Znaczy na ostatnią minutę zostawiliśmy przecież ten, nie?
Te siano...
Sianem.
Te siano było zbagowane.
Zachłanność się zgubiła!
Ja chciałem skoczyć.
Dobra. Ja mam świetną kryjówkę w sumie.
Padłem.
Jaką?
Na pewno Lajter jej nie zna.
Jak ostatnio? <laughs>
Ojeju, ale jaką ja mam kryjówkę, to się chyba zesracie.
Dobra, dobra, dobra.
Jeśli nigdy mnie nie znajdziecie po prostu.
Wiesz co, mnie też nigdy nie znajdą, takie mam wrażenie.
Nigdy. Po prostu tak się schowałem, tak się przebrałem. Ja cię kręcę.
Ty, ale Bladii, to, że wyszłeś z gry, to się nie liczy, pamiętaj.
<laughs>
Spoko, spoko, ale naprawdę.
Dobra, gdzie są te pomarańcze?
No jestem brazylijską
Nie.
Pomarańcze,
pomarańczką.
Znaczy powiem wam, że ja mam najlepszą kryjówkę, jaką mógłbym sobie tylko
pomarańcze. To
Mi się wydaje,
wymyślić.
jak to się bierze, jak to się nie da wziąć.
że nie znajdą mnie.
O, dało się, a nie dało się.
Dzingis, ktoś tutaj zrobił rozpierdol z wazy, więc może ktoś być wazą.
Tutaj myślisz?
Wazą? No co wy, głupcy
Nie.
Wazą?
Nie, głupka z siebie.
jesteście? Nikt nie będzie wazą, nie ma najmniejszych szans. Przecież na pewno byście zauważyli, kiedy ktoś byłby wazą.
Te dwie wazy były, bo sam tu stałem.
Dajcie spokój.
Na pewno.
Ej, ale czy ktoś, ej, chyba ktoś telewizor znowu wynosi.
O nie!
Ej, bo tam beczki ktoś przetrąca.
Telewizor!
Uważajcie, bo widziałem, Bladii, że jesteś beczką.
Nie, prawda, jestem wazą, przebrałem się.
Lajter, wiesz co?
Oj, Purpos, Purpos.
O, ktoś zginął. Ej, Purpose, zobacz, jaką mam kryjówkę.
Jak? Ale jak? Powiedz mi, leżało tam 50 cegieł i ty strzeliłeś akurat w tą?
No to jest beczki. No bo było widać nick malutko.
Gdzie tam?
Halo, proszę mnie zostawić.
Aha,
Gdzie tam mi uciekła
Po prostu
no tak, bo ten...
pomarańcza?
wyczuł ciebie. Ej, Purpose, zobacz, jak się schowałem.
Oj, Hadesiak jest nie do wykrycia. <laughs>
O, żeż ty?
Bladii, tak.
Dobra kryjówka, co nie?
Ej, ale mogę coś podpowiedzieć?
Nigdy mnie tu nie znajdą. Nie, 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 bo już oni już chodzili.
Ale nie, ja podpowiem coś fajnego.
Oni wiedzą, że jestem wazą.
Co chciałbyś podpowiedzieć?
No nie, ta puszka nie.
Oj, szkoda.
Ej, poczekaj, stój, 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 nie zabiłem jeszcze, zawołaj tego, zobacz.
Dzingis, chodź tu!
Gdzie?
Ej, jestem wazą, jestem wazą.
Chodź tu, ale przynieś drabinę!
Ale poczekaj, go zabiję tą pomarańczę, która mi cię tam chowa.
Drabinę przynieś! Ale tu drabinę przynieś!
Ej, jakby co, to jestem wazą.
Ej, Bladii, czekaj, ja tu znajdę ci coś, żebyś zszedł, okej?
Ja chciałem podpowiedzieć
Halo?
Nie uciekaj.
ten, że Ninja na The Italy. Znaczy na The Inferno.
O!
No to jest bardzo duża podpowiedź. <laughs>
No ile ty masz tego życia, no?
Nawet mnie nie trafiłeś.
No chodź tu, Dzingis! O fuck, się nie utrzymuje.
No jak krew się z ciebie lała, jak z zażynanej świni?
Krew się poleje.
No jej, to
Dzingis, chodź tu.
No gdzie on tu był?
takie puszeczki to mają dużo krwi, no.
Chodź na start, Dzingis,
Ale to
Szanujmy się.
później go znajdziemy.
on jest pomarańczką, a nie puszeczką.
Słyszysz?
Dobra, a gdzie ty jesteś?
Dam pomarańczką.
Na starcie, tam gdzie są pomarańcze.
Pomarańczka ma dużo soków. Ej, patrz, Dzingis, gdzieś tutaj jestem.
Na start?
Może tak, gdzieś tutaj jestem, tylko gdzie?
No gdzie on tu jest?
Posuń się.
No nie wiadomo, poszukaj, poszukaj mnie. Nie wiadomo, gdzie jestem.
Bladii, Bladii?
Co?
Widzisz mnie?
Zaraz szukam.
Przed chwilą skakałem, wiesz?
To nie.
Nie, nie patrzyłem.
No kurde, krew się z ciebie lała i...
Dzingis, chodź tu, na start.
Ale gdzie? Na start. No to na start jestem, no.
Na start, chodź, chodź, chodź.
Podskocz.
Wiesz co, teraz nie mogę, bo mam problemy.
Znajdź go, on jest gdzieś tutaj, on jest gdzieś tutaj, znajdź go.
Ej, gdzieś tutaj jestem, znajdź mnie, nie podpowiadaj, Lajter. Zobaczymy, czy mnie znajdzie.
Gdzieś tu jest?
Nie podpowiadaj, nie podpowiadaj, Lajter.
Podpowiadam, ja będę się
Zobaczymy, czy mnie
Ninja
Gdzie on tu jest?
znajdzie.
na The Inferno.
Tak, no.
Cicho, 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 cicho.
Bladii cały czas skacze.
Pomarańcze? Mówi, że to jestem w pomarańczach? Może tutaj, w tym kącie. Nie wiadomo. Gdzie ja tu mogłem się ukryć?
Nie wiem, ale szukacie tej pomarańczy, nie?
Gdzie ja mogłem się tu ukryć, co nie?
<laughs> Dzingis? <laughs>
O!
<laughs>
Siema!
Dobra, <laughs> idziemy.
Ale tą pomarańczę trafiałem, Hadesiak, normalnie glało się z ciebie, poważnie.
Dobra, on gdzieś skakał, on gdzieś, wiesz...
No bo pomarańcza ma dużo soków.
Ej, półtorej minuty zostało, więc możecie użyć tego, nie?
Ej, bo
Nie, to po 30 sekund.
to są takie hiszpańskie pomarańcze, one mają dużo soku w sobie.
Gdzie on jest? On gdzieś tu był.
Dokładnie.
Ale teraz mi się...
Ja ze swoimi braćmi jestem w tym momencie.
Okej, a jak tu?
Brać.
Dokładnie. Znowu wynosi telewizor. <laughs>
Znowu w domu?
No,
No pewnie.
Ty wyjdź
Kradnę bazę wam.
<laughs> nie potrafię przechodzić przez drzwi.
od tego komputera!
Dobra, nie ma go, już wyniósł dawno telewizor, już nie macie telewizora.
Rozmawiam z moimi braćmi pomarańczkami.
No to fakt.
Powiem wam, że jest w sektorze pomarańczowym, co nie?
Wyciska z niego ostatnie soki.
Tak.
Gdzieś w sektorze pomarańczowym jest.
Dla kibiców.
No to już jest taka podpowiedź, że o jacie. No gdzieś w tym sektorze.
Podpowiem wam niedługo szybciej.
Gdzieś w tym sektorze jest Hadesiak.
Gdzieś w tym sektorze.
Tylko gdzie? Nie wiadomo, co nie?
Ja go wcześniej znalazłem, no a teraz to już ciężko będzie.
A.
Znaczy...
Ogólnie słyszałem, że pomarańcze rosną w krzakach, nie?
Tak.
No właśnie, która należała.
<laughs>
Za plecami?
Hello.
No patrz, ile razy oberwał, no.
34, 33, 32, 31, 30.
No sieknij mu
What the?
E?
granatem.
Co się stało?
What?
O jest!
No,
No
No nie, co z tym
wywaliło serwer.
nie.
Hadesia mi
serwerem?
Nie,
Nigdy nie
zbugował grę!
no!
było takich akcji!
<laughs> No ale trudno, akurat mamy 16-minutowy odcineczek, także
Ała!
Wygrałem.
myślę, że na spokojnie.
Ale trochę krótki odcinek,
Ale wygrał, tak, Hadesiak wygrał.
Wygrałem.
Ale zobacz, ile krwi za nim!
Trochę jak za krótki.
A pomarańcza ma 1 HP.
trochę krótki odcinek taki.
Ej.
Jest okej, jak najbardziej.
No dobra, to niech będzie. Tym akcentem zakończymy. <laughs> Elo, elo.
Ej, ten
No, dzięki serdeczne.
Elo.
granat tak leci.
Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia. Zabrałem Dżingisowi końcówkę.
To moje, no!
<laughs>
Weź go, wytnij go, Bladii, wytnij go, ja powiem. No właśnie, pamiętajcie, że gry łączą.
Dobra, to powiedz teraz.
Nawet pokolenia!
Nawet pokolenia.
<laughs>
Idź sobie tam, kurde, do swojej piaskownicy.
Właśnie, trzymajcie się, hej!
Elo, elo.
Właśnie, zabieraj zabawki i uciekaj do swojego suchego piasku, tam pieski ci nasikały.
Dobra.